Nie jesteś fanem dwóch kółek? Nie straszą cię adrenalina oraz ekstremalne przeżycia? Zobacz, co działo się na Tabunadzie. Od jak długiego czasu jest pani fanką dwóch kółek?
Szósty sezon.
Od 20 lat.
72.
Kiedy pierwszy raz wsiadłem? Jak miałem 15 lat mniej więcej.
Miałam 4 latka, jak zaczęłam jeździć na właśnie motorze.
Motocyklista to przeważnie jest stworzenie stadne i motocykliści lubią spotykać się z ludźmi, którzy myślą i czują, robią to samo. No i właśnie dla nich są robione te zjazdy. My jeździmy na inne zloty, a dla naszych gości organizujemy tabunadę.
Przychodzą tu dzieci z rodzicami, rodzice z dziećmi.
Czy jakieś inne hobby ekstremalne może oprócz tego oczywistego pan uprawia?
Małżeństwo.